Co, co? Nie. Nie jest nie.
To już mogę iść do
Słuchaj, nawet nie chcę się wypowiadać.
Nie,
No.
Jeżeli ona nie widzi różnicy, jak rusza się więcej, wygląda. Co? No. Ile tam lata to ona, ona
Nie mają, nie ma takiej jednostki. Błagam, proszę. Pani dlaczego? Dlatego, że potem ludzie opowiadają, ale trzymają się. Mają być reagować normalnie. Nie ma czegoś takiego jak H jeden, H D. Dlatego, że jeżeli nawet by miały, to oznacza, że ja powinnam to skwalifikować, dlatego że to są nieprawidłowe charaktery. Jakaś nie, nie, nie do okiełznana, proszę, proszę.
I don't know. Nie wiem, co mówi. Nie wiem, do czego.
To nie będę miała porównania.
Tak, wejdę, ale
Kartą.
Nic nie ma, szkoda tracić dokumenty. Dziękuję.
Tak.
Czekaj, bo pani nagrywa.
To było wczoraj osiem, dzisiaj siedem. Ale jestem pod wrażeniem. No, tak się strasznie bałwana, piękna.
Ale ona była... Nie, znaczy ona powinna być połowa, która przesadzi w opisie podczas przegonu, chociaż ona ma taką pręgę, jak się wypręży na grzbiecie. Ale finalnie to jest połowa z białymi znaczeniami.
Ona moja też jest błękitno-płowa z białymi znaczeniami, a
To tak naprawdę trochę
inne.
Tak, tak.
Kwestia to hodowcza.
No chyba tak.
Proszę? No mówię, wczoraj było osiem.
Ale jak my żeśmy jeździli z nią, to też było tak samo.
No i długo. Ale tam nie jeszcze dzisiaj. Tak, bo powiedziała dziewczyna, że pies ma A D H D. Że on taki jest. Ciężko go ustawić, bo ma A D H D.
<laughs> Ja się obawiam, że to wszystkie psy mają A D H D.
No. Ja nie wiem, pierwszy raz się kręci. No ja w ogóle pierwszy raz.
Ale co my mamy zrobić, jak on je tyle, że aż głowa boli?
No bo to taki okres pająka, nie?
I rośnie. No.
Miesięcy, no, no. Tyłek wyżej. No.
No.
Arcia. My to już się tutaj skupiamy.
Jedzenie też fajnie. Ojej, łap, o, łap.
Co ma? A już pani tam była oceniona?
Ale
I dlatego, no, no dlatego my zostaliśmy żeśmy tam dwie dni, bo moja handlerka dzisiaj wystawiała Russella. Jak będzie, to będzie.
Wtedy to
Arcia. Już.
Naciągnięta nie?
Bardzo ładne, przyjemne, super.
No weź
Obie mi się podobają. Każda ma
Dobra.
każda ma inny. Poproszę pana.
Jak on ustawia? Kupione?
Bardzo ważna jest, jeżeli mówię, że obie mi się podobają, to chcę je razem porównać. Ocena porównawcza jest dla mnie ważna. Jeżeli, jeżeli proszę razem, to proszę postarać się razem, dobrze? Dlatego, że ja muszę sobie wyważyć wszystkie ceny.
Daj mi wolno.
Czyli pani nie chce mieć Okej.
Dziękuję bardzo. Panią zapraszamy na klatkę drugą. Panią zapraszamy na klatkę pierwszą.
To było.
Niestety,
Tak.
czterdzieści do czterdzieści sześć się przygotowują, przygotowują się tylko.
No, tak po prostu gdzieś wyceniali środek, że...
Tak. Teraz robimy zamieszczenie.